Jest Laj, jest Piotras. Godzina dwudziesta dwadzieścia jeden, ledwo co zdążyliśmy. I znajdujemy się już w samolocie do Dakaru. Chłopaki wypełniają karty e, imigracyjne. Jak to na Ukrainę się jeździły, też były takie, tylko mniejsze, imigracyjne kartoczki. No sukces taki, że już wpuścili nas na samolot i lecimy.
Już raczej nas nie wyrzucą, chyba że przez to okno.
Raczej nie. Byśmy musieli się źle zachowywać. Mamy wygodne miejsca. Dali nam w ogóle jeszcze miejsce przerwy.
Miejsca dla białych.
Miejsca na nogi masa. Mamy kole z bezcłówki. Ogólnie pasażerowie w większości są całkiem czarni. Daj, Piotras, gdzie jesteśmy?
Tripulación de cabina, desarmamos rampas, tenemos H, por favor.
Tak jest.
Czekamy, wiesz, droga się wolniej wolno zachodzić.
Jeszcze z godzinę. Tak to wygląda. Zaraz będziemy całować ziemię afrykańską.
piętnaście minut. I tak trwa się. Przepraszam za te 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 te
No, nie przeklinamy. Jesteśmy. Laj porwał dziecko. <laughs> Ojej. Laj. We are here.
Réfugié ne
Jak widać już jedziemy.
wala mu doon réfugié
Pierwsze ujęcia
mu wax leen ne Mali la dëkk. Ah, bu leen waxee ne Mali la dëkk, sànni passeport
z dróg Dakaru, a raczej spod
Też dobry jest.
tam.
Dakaru.
Tak.
Bon, am na chance ñu jox ko papier
Fury rozryrane.
Kolejna związana sznurkiem.
parce que mënuñu ko delloo Mali parce que dafa am guerre.
Zostaliśmy wydymani już na dwadzieścia euro, na szybko, trzeba się przyznać.
Non, ale
Wszyscy, wszyscy zostali oszukani. Dużo osób.
tak szybko, że nie pytaj.
No, <laughs> na dzień dobry. I jedziemy do Rufisque. Jak widać, ruch jest duży.
Niedługo będziemy.
Taksówki zajebiste. Jak z Mad Maxa. <laughs>
Papa Laye, yaa muy bu yàgg de. Sound bi
Kolejna nagrywka z Senegalu, pierwszy dzień właściwy.
Français, Wolof, lépp a ngi ci bopp bi.
Nasze małżeńskie łoże z bigosem.
Tak, śpimy pod moskitierką, już zdjęcie jest zrobione. Laj, powiedz,
Yeah, what's up?
Na urodziny Laj do nas wskoczy.
jak się czujesz w domu?
Ja idę się wykąpać.
A jak w domu jest?
Jak yy, na śmietana. <laughs>
<laughs> Cieszysz się, że jesteś w domu?
Cieszę się, cieszę się, naprawdę. Jestem w domu, tu siedzę, siedzi mój brat.
Zajebiście.
Pró, pró, próbuje mi ten yy, iPhone'a wziąć, kurde, ale nie dam się.
Sawa? Odblokować. <laughs>
Także spokojnie. No oprócz tego, to jest spokój, w którym w ogóle no, dorastałem prawie, mogę
No. Gościnny.
Azbestowy strop.
powiedzieć. No. Ibra anglais rek lay làkk léegi.
Jest fajnie, nie Piotras?
Jest, zajebiście.
Yaa ngi cara.
Mi się też podoba.
Xoolal la fële.
Laj idzie się wykąpać pierwszy raz od czterech dni.
Od czterech dni. Ay kii jël.
Obejście jeszcze możesz pokazać.
Bo jeszcze tam nie chcę ten.
A, okej.
Jest, obejście nagrywamy. Tutaj cała rodzina, tak zwana extended family mieszka.
trzydziestoośmioosobowa.
Tak. Jest i kot.
Drzewa rosną na...
Nii baax na de.
Kot jest i orzeł oswojony. <laughs> Orła jeszcze ujmiemy.
Orła zlokalizujemy jeszcze spokojnie. Tam jest zajebiste drzewko też.
Zaraz tam będziemy. Dobra, na razie kończę.
To jest zbiornik wody, nie? Kiedyś tam stał. A pamiętam jakby, tak, tam.
Tam stał, tak?
I jak pamiętam kiedyś, nie?
Z tamtej strony pokażemy.
To jak chciałem, kurde, no.
To jest ten zbiornik wody.
No i kiedyś jak chciałem, się uczyłem palić fajkę, nie, pierwszy raz. I nagle wchodził mój wujek i mi złapał, i ja wrzuciłem to w środku, to fajkę.
Tak, i potem wpili wszyscy wodę z fajką, tak?
<laughs> No chyba... O, salam alaikum. A, a.
Chłopaki palą papierosy. Laj, powiedz, co tu widzimy?
What's up, what's up?
Co to jest za ulica?
This is, we are in the hood. This is Colobane, man.
Ulica Jagiellońska.
Czyli to jest ulica Kolumban.
This is Colobane, man.
Tu jest sklep.
Mamy sklep.
Always. Tak, tutaj dostaniemy. Daj.
Palmy.
Daj.
Idziemy do sklepu po szlugi.
Daj ognie. Daj. Zależy który. Daj.
Ja tu a, wszystko nagrywam.
Daj ognie.
To z, z ogniem do, do sklepu?
No kurde.
Ile fajki kosztują?
Zaraz się dowiem.
Pakiet? E, paczkę, nie?
Pakiet. A można na sztuki?
Tak, tak. Paczkę.
No można, nie? Ale spokojnie.
Jakieś, jakieś takie, wiesz, lajty, nie? Nie wiem, czy malbaki mają.
Także to jest sklep.
No mają malbaki.
Sawa?
Oto ko.
Oto.
<laughs>
Three, two, one.
There's no traffic light.
Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, nañ leen am fayda, nañ leen am fayda, sunu société yëngatu na. Aduna potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Aduna potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, nañ leen am fayda, nañ leen am fayda, sunu société yëngatu na. Senegal potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Polska potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na, nañ leen am fayda, nañ leen am fayda, sunu société yëngatu na. Gambia potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Afrika potu ndaa la, ku ci naan jox sa morom naan. Sunu société yëngatu na, sunu société yëngatu na.
Jest znajomy. Nangade? Ça va? Bonjour. Ale koza mamy. Bien, ça va.
Bien, bien, bien.
Very bien.
Factory, czyli jak to się mówi?
Fabryka.
Fabryka, której jak byliśmy małe, bardzo, bardzo mali, to robił wafelki.
A teraz?
Teraz jest zamknięte, nie?
A to jest drzewo, z którego produkuje się chininę.
No.
Taką...
Tak, możesz rzuć, rzuć, próbować rzuć, zobaczyć jak to, jak to jest.
Zaraz spróbujemy. Jak Piotras. Po zwiedzaniu do domu, po zwiedzaniu Rufisque wracamy do domu. Jak widać, mamy środek transportu taki, jest nas tu
Na koniu.
Eee.
pięć osób.
Stary bigos. Nie no, ja się boję koni.
Właśnie dookoła jesteśmy otoczeni końmi.
Boję koni, idziemy stąd.
Welcome to Rio.
Jeszcze nas obsrają.